Siemanko, siemanko, niezłe wdzianko, to ja, FalixMinecraft. Dziś wam pokażę mój serwer w Minecrafcie. Link będzie podany w opisie. Tak, właśnie wam pokazuję. Serwer na razie ma tylko dwie osoby. Okej. Bo ja na razie gram z moim kolegą. Właśnie bierzemy. Serwer jest na 1.5.1 Minecraft. Czy macie premkę, czy pirata, to nieważne. Tak. Jeszcze tryb wieloosobowy. Wpisujecie jakiś serwer. No i tu jest mój, możecie go nazwać serwer mine. Odpalamy. Ogólnie serwer, jestem adminem. Czekajcie. Więc mogę używać game modu. Na razie serwer wygląda tak. To jest mój dom. Tu jest mojego kolegi, który gra. Bardzo chciałbym, żebyście wchodzili na serwer, dlatego, bo jest mało i żeby miał dużo subskrypcji. No dobra, to chciałem wam na razie tylko tyle pokazać. IP będzie podane w opisie. No to cześć, żegnam.